Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Anna Stoitsi-Nieprzecka. Pani jest coachem zdrowia, naturopatą, a także specjalistką tradycyjnej medycyny chińskiej, właścicielką przywracaniezdrowia.pl i pomysłodawczyni zdrowej zupy. Zgadza się?
Tak jest, tak, dokładnie.
I teraz będziemy właśnie o tej zdrowej zupie rozmawiać, no bo chodzi o to, że ta zupa to jest to zdrowe jedzenie. Czy to prawda?
Tak. No tak, dla nas generalnie ten pokarm taki troszkę zapomniany, trochę gorzej traktowany w tej chwili jest bardzo zdrowy, jest dobry, ponieważ daje się go łatwo przyrządzić, jest ogrzewający dla ciała, dobry dla śledziony.
Skoro zdrowe jedzenie, skoro zdrowa zupa, no to teraz się okazuje, że rosół to jest najzdrowsza zupa. I rosół to nie jest tłusta woda, prawda?
Rosół, zupa mocy, a rosół to musimy rozróżnić, bo zupa mocy w medycynie chińskiej, no to jest taka zupa, do której się dodaje wszystkie składniki po kolei, zgodnie z przemianami. Te 5 przemian to są te wszystkie nasze, można powiedzieć, pory roku, ale też jest drzewo, jest woda, czyli tak naprawdę wszystko dotyczy naszego zdrowia, życia i natury. No i teraz ta zupa mocy ma inne właściwości, bo ona ma właściwości trochę jak lek, jak lekarstwo.
To ja w takim razie chcę się dowiedzieć, jakie składniki zawiera zupa mocy.
No to już byśmy musieli tutaj przejść przez konkrety, ale jakby pani pozwoliła, to może powiem troszeczkę o tym rosole, bo w sumie to jest podobne.
No dobrze, to porozmawiajmy o rosole.
Tak, chociaż przez sekundę, żeby też wyjaśnić naszym słuchaczom, którzy nie do końca jednak wiedzą, o co chodzi z tą zupą mocy i zwykle myślą, że to trochę rosół i w sumie to prawda, bo jest w tym zupie mocy takiej tradycyjnej jest mięso, natomiast rosół gotujemy bez znaczenia z czym, prawda? Ważne, żeby było jakieś tam dobrej jakości mięso i korzeniowe warzywa i ta słynna opalana cebula, którą zresztą tutaj my też dodajemy. No i to już jest ten rosół, czyli żydowska penicylina. I nasze babcie, czasami też nasze mamy jeszcze, wiedziały o tym, że to jest lekarstwo. No i niektórzy do dzisiaj wiedzą, że się to lekarstwo na przykład pije, <laughs> jak się dzień wcześniej wypiło za dużo alkoholu, bo po prostu pomaga, nawadnia i pomaga. No ale dobrze, pani mnie poprosiła o przepis.
Dobrze, to teraz przepis będzie o zupie mocy, czy na zupę mocy?
Tak.
To jeszcze, jak pani już zaczęła o tym rosole, to ja jeszcze muszę powiedzieć, bo właśnie gotuję ten rosół i przypomniała mi pani, że opalana cebula, dlaczego taka ważna i dlaczego opalana?
Głównie w tym opalaniu chodzi o to, żeby wydobyć tutaj tą glicynę, tak? Czyli tak naprawdę w cebuli to, co najcenniejsze dla nas, to jest glicyna zawarta też w skórce, ale w samej cebuli, no i również w czosnku, to jest taka dla nas bardzo dobry plaster na jelita, tak można powiedzieć. Więc to wydobywamy z pomocą tego opalania. I to jest oprócz tego oczywiście najnormalniej w świecie smaczne, dlatego że taka cebula z wydobytą tą słodyczą z niej jest po prostu smaczna. Więc o to chodzi. To nie jest tylko po prostu opalanie, ale też wydobywanie właściwości zdrowotnych z tego.
No tak, bo ten rosół gotujemy, owszem, wrzucamy tam mięso, ale dobrze jest wrzucić kilka rodzajów mięsa. Wrzucamy warzywa, ta cebula też tutaj. No i na co on jest dobry, na co on nam pomaga? No na przykład jest idealny przy chorobach stawów i strzykających kolanach, uszczelnia jelita. Przy grypie jest dobry, jak mamy zatkany nos, bo tą wydzielinę z gardła, z płuc, nosa łatwiej jest wtedy usunąć. Rzeczywiście trzeba po prostu wiedzieć, co ten rosół, jakie ma właściwości, żeby go gotować i jak go gotować.
Tak. I jak ja bym tu miała jakiś wybór, bo rosół się gotuje w sposób prosty, można znaleźć bardzo wiele przepisów i nie ma tutaj znaczenia kolejność, o tyle jeżeli chodzi o zupę mocy, czyli ten rosół według 5 przemian, rosół według medycyny chińskiej, no to tutaj już istotne są właśnie te przemiany i tak naprawdę kolejność, dlatego zaczynamy od gorącej, gotującej się wody, czyli od elementu ognia, potem dodajemy marchewki, które są w elemencie ziemi, następnie metal, czyli w tym wypadku przyprawy, ziele angielskie, liść laurowy, por, właśnie cebulę i imbir, bo jest też bardzo dobrze dodać do zupy mocy imbir, a potem dodajemy znowu w przemianie wody, czyli sól kłodawską, tak? My dodajemy sól kłodawską zdrowej zupie i tutaj zawsze polecam te sole różowe, bo one są bez dodatków i bez tych wszystkich antyzbrylaczy. Też mamy dosyć taki spory artykuł na temat antyzbrylaczy, co to robi i może robić naszemu ciału. I potem znów zaczynamy od ognia, czyli te przyprawy, które są w elemencie ognia, na przykład oregano, czy tymianek, majeranek, lubczyk. To jest taka też zapomniana trochę, no przyprawa, zioło, nazwijmy to tak, czyli w elemencie właśnie ognia. Potem znowu ziemia, czyli korzeniowe warzywa, pietruszki, seler, no i na koniec znowu metal, czyli tutaj ząbki czosnku. I to się gotuje przez 2 godziny i dopiero później dodajemy następne rzeczy, czyli masło klarowane, na przykład ghee, bo takiego my używamy bez laktozy, to jest klarowane masło i to naprawdę można kupić, żeby się tutaj słuchacze nie przestraszyli. Troszeczkę sosu sojowego lub sól do smaku tutaj do wyboru, nie trzeba zawsze sosu sojowego, ale tu chodzi właśnie o element wody.
Potem znowu drzewo, czyli kolendra, pietruszka i łyżka cytryny, szczypta kurkumy w elemencie ognia. I to jest tak właśnie potem <laughs> znowu ziemia, czyli odrobina lukrecji, suszony daktyl. No i gotujemy przynajmniej te 8 godzin, 8-10 godzin. Najlepiej, jeżeli to się gotuje nawet 12. My gotujemy konkretnie 15 godzin taką zupę mocy, ale to naprawdę zależy od osoby, która to robi. Ważne, żeby to pyrkało długo na takim małym, malutkim ogniu bądź na kuchence.
Dobrze, to skupmy się teraz trochę na tych różnicach, bo ja już widzę różnicę między rosołem a tą zupą mocy, że rosół gotujemy na mięsie, natomiast
Tak, tak, ja tu pominęłam chyba element drzewa właśnie, czyli kurczaka. My używamy takiego bio.
też tutaj jest dodawany jakieś mięso.
Tak. Tak, tak, tak. Albo tak, możemy w wersji wegańskiej dodać wodorosty kombu i wtedy jest ta zupa wegańska.
Mhm.
Ona nie ma aż takich właściwości jak zupa mięsna, natomiast wiadomo, są osoby, które z różnych powodów, najczęściej nie jedzą mięsa, ale tutaj można w tym momencie to zastąpić.
Czyli wygląda to tak, że jeżeli chodzi o mięso, to tutaj używamy kurczaka, a wołowinę też, czy nie do tej zupy mocy?
Tak, cięte kości szpikowe.
A, też.
Tak, tak, tak.
Rozumiem, czyli tak naprawdę jeżeli chodzi o mięso, to jest podobnie, tylko tak, rosół gotujemy, no też możemy przez czym dłużej, tym lepiej, na tych kościach, na mięsie i tak naprawdę te warzywa to dodajemy od razu, marchew, pietruszka, seler, ta cebula.
Tak.
Natomiast tutaj to co 2 godziny widzę, słyszę <laughs> od pani, że co 2 godziny.
Tak. Nie, dodajemy co kilka minut, potem gotujemy 2 godziny i potem dodajemy resztę, więc takie jest podejście, czyli w tym pierwszym zestawie nie podałam faktycznie mięsa, tak, i to za to przepraszam, natomiast faktycznie daje się mięso i to daje się niemalże na początku, bo to jest ten piąty krok po tym dodaniu do gorącej wody marchwi, przypraw, soli, dodajemy kości wołowe ze szpikiem, takie cięte i kurczaka. Można dodać na przykład też szyję indyczą albo łapki kurze, bo to też jest taka fajna, wzbogacająca.
I ta moc tutaj jest właśnie w tych kościach, w tym mięsie długo gotowanym, prawda?
Tak, tak. Ogólnie w tym długim gotowaniu, tak, bo tak jak powiedziałam, ta zupa wegańska też ma swoje właściwości, tam jest taki analog roślinny kolagenu, czyli długo bardzo gotowane warzywa też wydzielają swój kolagen, no i te wodorosty. Natomiast zawsze to działanie nie będzie aż takie uzupełniające dla naszych, tak jak pani powiedziała, stawów, tak, czy chrząstek.
To są takie bardzo podobne te dwie zupy, rosół i ta zupa mocy, trochę inaczej się nazywają, chociaż ten rosół też można zupą mocy nazwać. Tu w tej zupie mocy jest więcej tych przypraw, których nie dodamy do rosołu. No ale teraz jeszcze bym panią zapytała, bo tak, ten rosół jest podstawą do wszystkich innych zup. Dlaczego ta zupa jest taka ważna, żeby ją jeść, chociażby teraz zimą?
No tych powodów jest naprawdę bardzo dużo, to tyle mogę powiedzieć, więc dlaczego zupa? No, Oczyszcza, nawadnia, dostarcza składniki odżywcze, naprawdę bardzo podnosi odporność, to trzeba zobaczyć. Taka najważniejsza rzecz, którą mogę powiedzieć, to jest to, że ogrzewa od środka. My jesteśmy wyziębieni, szczególnie w naszym klimacie, tak naprawdę szczególnie w wilgotnym klimacie, bo ten wilgotny klimat jest, wilgoć zresztą nie jest zbyt dobra dla naszego ciała, więc jeżeli chcemy ogrzać się od środka, lepiej się czuć, być odpornymi, lepiej trawić, uszczelnić jelita, czyli tak naprawdę właśnie skorzystać z tej glicyny, z tego kolagenu i uszczelnić te wszystkie takie małe otworki w jelitach, które powodują różne problemy jak alergie, nie tylko skórne, ale wziewne, jak bezsenność, nieprzyswajanie składników odżywczych i tak dalej, i tak dalej. No tutaj wie pani, nam się czas kończy, a rozmowa mogłaby trwać godzinę, bo przecież jelita to są tak naprawdę nasz drugi mózg i źródło zdrowia, odporności, więc tym właśnie dzięki takiej zupie zadbamy o zdrowie jelit przede wszystkim.
Tak, to jeszcze... Mhm. No właśnie, czyli do tego garnka jednego wrzucamy wszystko, gotujemy 5-8 godzin i mamy tak naprawdę tą zupę mocy, czy ten wspaniały rosół, który nam da wszystko, czego potrzebujemy w ciągu dnia. Mało tego, to możemy z tego rosołu i w dniu jutrzejszym na przykład, bo taką bazę stanowi ten rosół, gotować inną zupę.
Tak, można jak najbardziej. No, generalnie zupa mocy, o której my mówimy, pije się trochę jak syrop, jak lekarstwo, 2 razy dziennie po kubku. Natomiast buliony kolagenowe, które też gotujemy i to już jest troszeczkę inna historia, bo tam jest pół na pół, czyli na 100 litrów 50 litrów mięsa, kości i to jest zupełnie jeszcze inna zupa, bulion kolagenowy, a jeżeli chodzi o rosół, jak najbardziej powinno się gotować na rosole zupy, bo wtedy one mają inne wartości też.
Dobrze, to jeszcze tak, bo zapewne zna Pani kuchnię europejską. Proszę powiedzieć, która ta kuchnia europejska, no bo są różne, jest włoska, jakie tam jeszcze są?
No tak jak szeroka Europa, tak jest kuchnia, tak.
No właśnie, no bo
Bardziej śródziemnomorska, czyli ta chłodniejsza i bardziej skupiona na warzywach, bardziej skupiona jednak na surowych warzywach, chociaż w Grecji ja jestem Greczynką, to mogę coś o tym powiedzieć. Je się bardzo dużo warzyw, również gotowanych, a mięso wcale nie tak często, bo to, co my widzimy, tak zwany street food, czyli jedzenie na ulicy, jakieś suflaki i tak dalej, no to nie jest ta podstawowa dieta Greków. Oni nie jedzą wcale mięsa codziennie, jedzą bardzo dużo warzyw, również duszonych, okry, tak, zielonych.
i ryb chyba, prawda? Ryby.
Tak, i jedzą ryby oczywiście.
Ryby, owoce morza. No ale tam jest, w Grecji jest inny klimat, my mamy inny klimat.
Tak. Jest inny klimat, dokładnie.
Czy to znaczy, że czy możemy powiedzieć, że trzeba nasz pokarm dostosować do tego, do klimatu i do tego, w jakim miejscu się znajdujemy? Czyli na przykład w Polsce, jeżeli jesteśmy, to też powinniśmy jeść to, co mamy pod ręką, że tak powiem.
To znaczy cała tak naprawdę dietoterapia w medycynie chińskiej opiera się na dopasowaniu. Jest kilka zasad podstawowych. Pierwsza Jest taka, że dotyczy ona pór roku, czyli tak naprawdę zupełnie inaczej jemy zimną, zupełnie inaczej jemy latem. Kolejna jest taka, że dotyczy konstytucji, czyli każdy z nas ma troszeczkę inaczej i są ludzie, którzy są bardzo wychłodzeni, oni potrzebują się dogrzać, będą mogli nawet jeść takie bardzo ostre przyprawy, no ale nie będą unikać surowego jedzenia, soków, tak, cytrusów, jogurtu, więc naprawdę to zależy też od wewnętrznych takich naszych skłonności, ale również problemów ze zdrowiem. No i ta ostatnia zasada, o której pani mówi, no to jest właśnie klimat, pochodzenie, to żeby te rośliny rosły blisko, jednak były dopasowane do człowieka, który mieszka w danym kraju. Więc my, Polacy, powinniśmy jeść zupełnie inaczej niż my, Grecy, powiem przewrotnie, bo ja jestem Greczynką, ale mieszkam w Polsce, więc będąc tutaj jem o tej porze roku prawie wszystko gotowane, niewiele surowego. I tak to powinno wyglądać.
A która kuchnia najbardziej pani smakuje? Albo może bardziej?
Ja kocham wszystko i bardzo lubię jeść polskie potrawy i chyba nawet bardziej niż greckie, mówiąc wprost, bo mam wspomnienia z dzieciństwa, kiedy mój tato mi gotował właśnie kalafiora, ziemniaki i jajko sadzone i kwaśne mleko i to jest moje ukochane jedzenie. Ale jak jestem w Grecji, też bardzo z przyjemnością jem greckie potrawy, a że jadę tam latem, no to też jem troszeczkę inaczej, bo bardziej schładzająco. Także nie jestem bardzo wymagająca <laughs> i też nie przepadam jakoś, żeby jeść dużo, a każda kuchnia ma swoje uroki.
Ale za najzdrowszą kuchnię europejską uważa się śródziemnomorską. To głównie chodzi o te składniki, czyli o ryby, o owoce morza. No ale też na przykład kuchnia włoska, dużo makaronu jest tam, dużo jest mąki. To też chyba nie dla każdego. Chociaż ja na przykład osobiście uwielbiam.
To wszystko zależy, tak. Ja też lubię, to zależy, bo niestety w czasie trwania naszego życia my się uczulamy, alergizujemy na potrawy, które po prostu przyjmujemy w bardzo dużej ilości i one są nie do końca jakościowe. I to, co pani powiedziała, że dlatego jest uważana za najzdrowszą, bo ryby, to ja bym dodała inaczej. Tu chodzi o to, że te ryby są świeże, że są bardzo wysokojakościowe, że to nie są ryby z hodowli mrożone, tak? Bo jeżeli ktoś zacznie jeść u nas w Polsce bardzo dużo ryb, ale to będą ryby głęboko mrożone z hodowli, gdzie nie będą takie świeże, jak tam są złapane przez rybaka, no to jest już zupełnie inna historia, więc ja bym powiedziała, że ta dieta jest zdrowa właśnie dlatego, że te produkty są bardzo lokalne, w Grecji nie ma przemysłowej produkcji żywności, wszystko jest naprawdę super zdrowe i ktoś, kto tam jedzie, zaczyna jeść, to widzi i czuje i widzi to po ciele, że czuje się coraz lepiej. Więc głównie chodzi o jakość i tak samo jest w kuchni włoskiej. Ta prawdziwa mąka ze starych pszenic, gdzie nie ma w niej bardzo dużo glutenu, Będzie inaczej zupełnie działać na nas niż pełna glutenu, przemysłowa mieszanka, z której zwykle są pieczone w tej chwili bułki czy chleby.
Możemy tak zakończyć, że daniem uniwersalnym i najzdrowszym to jest ten rosół, bo właściwie to wychodzimy z tego rosołu i cała reszta powinna się opierać na tym rosole, tak? Możemy tak powiedzieć?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Myślę, że tak, zdecydowanie.
<laughs> Że tak.
Ma Pani tutaj rację. Ja myślę, że każdy, kto będzie jadł rosół, będzie zdecydowanie zdrowszy.
A jak często powinniśmy jeść ten rosół? Raz w tygodniu wystarczy? 2 razy w tygodniu? 3 razy? No bo na tym rosole te zupy możemy gotować przez cały tydzień? Pomidorową na przykład.
Ja uważam, że zupa powinna być na stole każdego dnia. Ostatnio rozmawiałam, będąc z wizytą u Dorotki Wellman, znanej i kochanej przez wielu dziennikarki, wspaniałej, zresztą z moją koleżanką Martą Klepką, i Dorotka mówi, że jej mama zawsze miała w domu zupę, a że mieli gościnny dom, to nieważne ile było pieniędzy, zawsze kto przyszedł, jadł zupę i ta zupa była codziennie. Więc ja sobie życzę, i to jest też kawałek mojej misji życiowej, żeby jednak zupa powróciła do łaski, żeby dzieci i dorośli codziennie jedli chociaż talerz zupy.
Właśnie, wygodne danie, bo to jest jednogarnkowe, a jakie zdrowe. No trochę długo się robi. Tak się zastanawiam, rano rosół na piec postawić, przychodzimy do domu i mamy rosół, tak?
<laughs>
Mamy zupę zrobioną. Trochę niebezpiecznie, bo to różnie może być. Zależy, na czym się to gotuje. Jak gaz, no możemy, nie możemy?
Ja myślę, że są na to sposoby. Gotować też można raz w tygodniu, na przykład w sobotę, samemu zawykować. Sposobów jest wiele. Ważne, żeby się chciało.
Super, ja właśnie gotuję rosół, idę dodać tą cebulę opaloną, bo zapomniałam o niej.
<laughs> To smacznego dziś.
Tak, dziękuję bardzo, ale jeszcze się trochę pogotuję. A dzisiaj bardzo Pani dziękuję. Gościem Radia Parada była Anna Stoitsi-Nieprzecka, coach zdrowia, naturopata, także specjalistka tradycyjnej medycyny chińskiej.
Dziękuję. Dziękuję bardzo za rozmowę. Było mi bardzo miło.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Forum Radia Rock Parada.